Dobry widzu, nie bądź chujem. Proszę zostaw łapkę w górę. Łapkę w górę zostawcie. A ty, Miśko, co? Ty mówię bingo, bengo, menti, menti. Mamy! Przebił donata!
On cię obraza wpłacił 10 złotych. Dawid on cię obraza na swoim live, Dawid on cię obraza na swoim live, Dawid on cię obraza na swoim live, Dawid on cię obraza na swoim live.
Obraża mnie? Serio? Dobra, to już wyjaśniamy typa! Już wyjaśniamy k***a typa! Już wyjaśniamy typa!
A co to w ogóle jest gra za Co to jest Speed Baccarat? Na czym to polega?
Dobra, widzowie, piszcie mu na czacie, dlaczego obrażasz Dawida Jaspera? Piszcie mu na czacie, dlaczego obrażasz Dawida Jaspera?
Dobra, zaraz, czekaj. Ten, ale nie.
Napiszcie mu, widzowie, dlaczego obrażasz Dawida Jaspera?
<laughs> Muszę się dopytać.
Macie linka!
<laughs> Tego nie wiem.
Piszcie mu, widzowie, bo sam mam linka, piszcie mu na czacie!
Dobra, zagrać.
Dlaczego obrażasz Dawida Jaspera?
Czekaj, po pierwsze versus Arkwell.
Piszcie mu na czacie!
Ja uwielbiam, jak wraca
Dlaczego obrażasz Dawida Jaspera? O co wam chodzi? Czemu każdy pisze, dlaczego obrażasz Dawida Jaspera?
widownia Pajaloka, bo to jest generalnie
Dobra, widzowie, napiszcie mu, Dawid Jasper jest na twoim live'ie! Dawid Jasper jest na twoim live'ie! Piszcie mu na czacie, widzowie! Dawid Jasper jest na twoim live'ie! Piszcie mu, widzowie, na czacie! Dawid Jasper jest na twoim live'ie! Piszcie mu na czacie, widzowie!
Pajaloka i wtedy stwierdzasz, że jednak masz
Jasper cię ogląda na YouTubie. Powtarzam, Dawid Jasper ogląda cię na YouTubie? Nie,
No, no, jestem, mordo!
Dawid! Ja jestem na ciebie obrażony. <laughs> Jestem na ciebie obrażony, bo zobacz, co zrobiłeś.
Obrażony jesteś, bo ty mnie obrażasz! Ty mnie obrażasz!
No i patrz, jak potraktowałeś widza.
Jest fake, ty!
Zobacz.
Ej, Dawid!
No.
O, Dawid!
Tragedia.
No bo zachowujesz się jak dziecko! Zachowujesz się jak pięcioletni bachor! Nie masz nic innego, tylko robić, ty gili, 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 robisz z siebie idiotę! Robisz z siebie idiotę na Omeglu! A ja nie robię z siebie idioty, bo ja mam tysiąc widzów, którzy mnie lubią, a 600 widzów, którzy są, 600 osób, którzy są hejterami, a 1000 osób, które mnie lubią na YouTubie.
Jasper cię wyzywa?
Marcin Najman wpłacił 12 złotych. Pozdrawiam hasz murem za Jasperem, pozdrowisz ekipę z Karczowa i mamy Rudnego.
Jasper cię wyjaśnia?
Pozdrawiam ekipę Starcowa i mamę Rudego! Pozdrawiam ekipę Starcowa i mamę Rudego!
Cofnij save?
Gili robisz się...
Ej, Dawid! O, Dawid!
Nie teraz. No bo zachowujesz się jak dziecko! Zachowujesz się jak pięcioletni bachor! Nie masz nic innego, tylko robić ty gili, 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 robisz z siebie idiotę! Robisz z siebie idiotę na Omeglu! A ja nie robię z siebie idioty, bo ja mam tysiąc widzów, którzy mnie lubią, a 600 widzów, którzy są, 600 osób, którzy są hejterami, a 1000 osób, które mnie lubią.
Dobra, Dawid, masz rację. Nie powinienem robić. Nie powinienem tak robić.
Weź się, człowieku, ogarnij, ogarnij się, człowieku!
Swoją dziewczyną i
Bo znowu zaczynasz, ogarnij się!
No i reszta, ten Wysocki, Japczan.
Powiedzcie mu, widzowie, żeby na live'a weszedł!
I nie wiem.
Powiedzcie mu, żeby na live'a weszedł!
Jaki to jest cringe'owe wszystko.
Napiszcie mu, żeby na live'a weszedł!
Ten młody. Kurwa, to jest taki cringe, że się tego nie da oglądać.
Napiszcie mu, żeby na live'a weszedł!
Ogólnie
Mordo, słuchaj, mordo!
sam dostałem info, że sam ich na TS-ie obgadał, wyzywam i tak dalej.
Napiszcie mu, widzowie, żeby na live'a weszedł! Macie linka na czacie!
I dałem pogadać z Jaspem i tyle, i bardzo dobrze.
Macie linka na czacie, napiszcie mu, widzowie!
Masz wejść na live Jaspera, ale człowieku, live Jaspera jest banable, przecież tam co chwilę N-word leci, albo C-word. Albo pszczółka wejdzie i zacznie coś gadać.
Nieprawda!
Lepiej nie ryzykować.
U mnie nie wchodzi nikt!
Co ten Jasper gada? To jak Jasper coś powie, to niech powie, ja do niego wbiję, jak moderator sprawdzi. Wróć na live Jaspera? Ja pierdolę. Czekaj.
Mordo, słuchaj!
Ja cringe'owe.
Mordo! Mordeczko! Mordeczko, słuchaj mnie dokładnie!
Cringe'owe.
Słuchaj mnie teraz dokładnie! Wejdź na Omegle! Porozmawiamy na spokojnie! Wejdź na Omegle, porozmawiamy sobie na spokojnie! Okej? Ja cię znajdę, pogadamy na spokojnie, bez tego gili, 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 gili. Pogadamy na spokojnie, okej? Wejdź na Omegle! I to jest debil! To jest debil, widzowie! To jest właśnie debil! Gratuluję mu głupoty, gratuluję mu głupoty! Normalnie debil! Śmieję się z niego, ludzie. Debil, widzowie! To jest właśnie debil!
Sorry, Dawid, żartuję. To dla fanu, for fun, to było for fun wszystko. No przecież to for fun, no.
To wejdź na Omegle, wejdź na Omegle!
Ale tak
Dobra, widzowie, jak będzie coś na mój temat, jak będzie coś na mój temat, to wysyłajcie w donejcie. Powtarzam, widzowie, jak ktoś będzie na mój temat teraz znowu, to wysyłajcie w donejcie, wysyłajcie w donejcie. W donate'a wysyłajcie. Jak ktoś będzie na mój temat. A ja ustawię PayPala na niższą cenę.
Na niższą cenę ustawię PayPala. Nie może być PayPal za złotówkę. Pisze, że minimalna cena to 3 złote, widzowie. No to chuj, 3 złote ustawimy. Halo? No już jest live. Mordo, słuchaj. Przebij sobie live'a od tego chłopaka, co na Twitchu. Jak coś on będzie p***ł na mój temat, to wyślij mi donate'a za złotówkę i mnie powiadom, dobra? Jak coś będzie, tylko podaj nazwę tam, twoją imię podaj. I jak coś będzie p***ł na Twitchu znowu na mnie, znowu, to wyślij donate'a i powiadom mnie, dobra?
Fan Dawid Jasper wpłacił 1 złoty. Dawid on cosinus p*** o twoim psie i o twoim tacie.
Znowu coś p***? Kurwa, co on p*** na mój temat? Czekajcie! Ja muszę luknąć, kurwa. O znowu kurwa, czy co?
X Barle wpłacił 1 złoty. Siema Jasper, ten Franio mówi ze ci i tego Ryśka. Mówi ze Rysiek to 60 i konfident i ze go je.
Dobra. Kamerka? Dam tak kamerkę.
Dobra, napiszcie mu widzowie, napiszcie mu na Twitchu!
Mówiłeś o jego psie i tacie.
Nic nie mówiłem, nic o Dawidzie. Co wy mówicie, że ja mówiłem coś o jego psie i tacie? Miśkę lubię, a Ryśka szanuję, bardzo szanuję. Nawet za bardzo szanuję. Tak szanuję, że nie powinienem aż tak szanować. Jasper podsyła agenta do nas na czat. Dobra, ale ja nic nie będę mówił o Dawidzie Jasperze, no.
Siema wpłacił 1 złoty. On coś gada, że się ze swoim tatą, o co chodzi?
Tak, już daję, tutaj są...
Serio? Czekajcie! Nie da się widzowie przewinąć live'a na Twitchu! Na Twitchu się nie da live'a przewinąć! Jestem osobą niepełnosprawną i teraz robię live na YouTube. Zapraszam was i wszystkich jego widzów na mojego live. Wysyłam linka do kanału YouTube.
Jestem osobą niepełnosprawną i teraz robię live na YouTube. Zapraszam was i wszystkich jego widzów na mojego live. Wysyłam linka do kanału YouTube.
Jestem osobą niepełnosprawną i robię teraz live na YouTube. Zapraszam was na mojego live. Wysyłam linka.
Jestem osobą niepełnosprawną i robię teraz live na YouTube. Zapraszam was na mojego live. Wysyłam linka.
Nie macie widzowie psychy. Osoba, która przebije teraz donata za 12 zł, który był teraz wysłany donate 12 zł, który był wysłany 12 zł, Będzie mega koksem, będzie giga koksem.
Największy fan Dawida Jaspera wpłacił 1 złoty. Siema mordo, nie przejmuj się tym jebanym frajerem, co cię wyzywa, to zwykły hejter, który ci zazdrości. Dodaj mnie na Discord, to pilne okok, moja nazwa to JH0018.
Stworzyłem, widzowie, nowego Discorda. Patrzcie, to jest mój nowy Discord. To jest, widzowie, mój nowy Discord. To jest mój nowy Discord. Tu macie duże donaty, fake donaty, śmieszny Daniel Magical, zdjęcia anime, Xayoo, zdjęcia Xayoo, pokój admin, a tutaj jest zdjęcia Domino Gamera. Dodaję za donate 11 zł na Discorda.
R wpłacił 1 złoty. Dawid, jeżeli zrobisz dla mnie gliga na liwie, to wyślę ci 50 złotych.
To pierwszy kolego wyślij, to pogadamy. Pierwsze wyślij, pogadamy.
Fame MMA wpłacił 1 złoty. Dawid, co byś powiedział kozakowi, to jego nazwisko na naszej gali, zwyzywaj go.
Nie będę nikogo wyzywał. Wasze zdrówko, widzowie! Wasze zdróweczko!
30 złotych wpłacił 1 złoty. Jasper Franio cię wyzywa od fiutów i mówi, że Rysiek ma krzywy ryj, zwyzywaj go, tak być nie może.
Znowu mnie wyzywa? Czekajcie, wejdę na jego Twitcha.
Walił, ty!
To ja, Dawid Jasper. Co ty p***sz na temat mojego taty i mojej rodziny?
Ale beznadziejny trailer.
To ja Dawid Jasper, co ty na temat mojego taty i mojej rodziny.
Dawid Kamil. Co ty p***sz na temat mojego taty i mojej rodziny? Nic nie gadam, Dawid Jasper, no. Kamil, Dawid, jak ty masz tam? Nic nie gadałem na ciebie ani twoją rodzinę. Zostaw mnie w spokoju, bo ja też mam uczucia i słyszałem, że ty gadałeś coś na mojego psa. Mam nadzieję, że to plotki tylko.
Aha, dobra, dobra! Spoko, to nie wyzywajcie! Nie wyzywajcie go, widzowie, nie wyzywajcie go! Dobra, widzowie, pokazuję wam teraz mojego nowego Discorda! To jest mój nowy serwer Discord! Powtarzam, widzowie, to jest mój nowy serwer Discord!
Płacił 1 złoty. Dobry jest, ale czy jest tak samo dobry w biciu swojego biednego psa? Zapewne tak, ale czy wytłumaczysz, dlaczego wysyłasz swoje nagie zdjęcia Frizowi? I ten typek wyzywa cię, że masz zakola i wyzywa ci mamę.
A nawet jeśli wysłałem Frizowi, Friz, nawet jeśli mu wysłałem moje gołe fotki, to co z tego, że mu wysłałem gołe fotki? To nie jest żaden grzech, Friz jest dorosły, on jest dorosły. Jeśli nawet, powtarzam, tego nie zrobiłem, Nie zrobiłem tego! A jeśli nawet zrobiłem, to chuj wam do tego! Chuj wam do tego! Nie zrobiłem tego, ale jeśli nawet to zrobiłem, nawet, to chuj wam do tego, kurwy. Hejterzy. Dobra widzowie, pokazuję wam serwer Discord nowy, powtarzam, pokazuję wam nowy serwer Discord. To jest mój nowy serwer Discord. Są tutaj kanały, duże donaty, fake donaty, filmiki fake donaty, Daniel Magical, zdjęcia Daniela Magicala, zdjęcia, fajne zdjęcia anime, zdjęcia Xayoo i zdjęcia Domino Gamera. Jak zobaczę, to dostałem donate 11 zł, dostajecie linka i zaproszenie na Discorda. Powtarzam widzowie, jeśli chcecie dołączyć na mój nowy serwer Discord, donate 11 zł. Wtedy dostajecie linka do Discorda, dostajecie linka do Discorda i zaproszenie.
Wpłacił 1 złoty. A to ty masz w dupie ruda z zakolami, nie bij swojego biednego pieska szmaciarzu i ten typek wyzywa ci.
Da, włączyłem jego donate'a, bo to jest frajer widzowie. To jest widzowie mój nowy serwer Discord, powtarzam, to jest mój nowy serwer Discord, który teraz założyłem dzisiaj. Jeśli chcecie dołączyć na niego, musicie wysłać donate'a za 11 zł. Wtedy dostajecie linka do Discorda i zaproszenie na nowego Discorda. Powtarzam, jak dostanę donate'a 11 zł, dostajecie linka do Discorda i zaproszenie na nowy serwer Discord. A my lecimy na Omegle, lecimy na Omegle.
Wpłacił 1 złoty.
Omegle TV.
Siema Pokémon, słyszałem, że bardzo śmierdzi ci szpara między jedynkami.
Omegle TV.
To kolego źle słyszałeś, źle słyszałeś.
Za moment modern będziesz miał na ścianie.